A jeśli jestem składany w ofierze oraz w publicznej służbie waszej wiary, cieszę się oraz współraduję z wami wszystkimi. List do Filipian, 2 rozdział, 17 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Jestem Bogiem, który daje, daje i daje. Gdy umarłem za ciebie na krzyżu, nie zachowałem nic dla siebie. Wylałem swoje życie w ofiarniczej posłudze. Ponieważ dawanie jest wpisane w moją naturę, szukam ludzi, którzy są w stanie przyjąć absolutnie wszystko, co chcę im ofiarować. Aby pogłębić naszą relację, potrzebujesz dwóch rzeczy: podatności na moje działanie i czujności. Gdy jesteś podatny na moje działanie, pozwalasz, aby moje obfite bogactwa wniknęły w najgłębsze zakamarki twojej istoty. Gdy jesteś czujny, nie odrywasz ode mnie wzroku i szukasz mnie w każdej chwili swojego życia. Stały umysł, jak to ujął prorok Izajasz, to cel możliwy do osiągnięcia. Dzięki swojej czujności otrzymujesz chwalebny prezent, mój doskonały pokój.